Kurde, ale piękny dzień, słuchajcie, ptaszki ćwierkają, zapach spalin, sportowe samochody jeżdżą, taksówki też, klientów dowożą. O, o cholera, inspekcja, Mietek, inspekcja idzie! Pan inspektor, mi, miły bądź, miły bądź. Dzień dobry, witamy pana, czymś pomóc może, kanapkę zrobić? Chyba nie, dobra, nie będziemy, słuchajcie, natarczywi, bo jeszcze, jeszcze nam da minusową ocenę na Google i będzie przypał. Ogólnie ja sobie ogarnąłem towary i, i wiecie co? Ogarnąłem, dlaczego mi się robi taki bałag- bałagan w sklepie. Słuchajcie, jak wywalacie rzeczy, w sensie wywalacie rzeczy, nie wywalacie rzeczy, po prostu jeżeli macie pustą półkę, a macie etykietę, czy powiedzmy tutaj mam, nie, nie tutaj, o powiedzmy tutaj, mam kurczaka, etykietę kurczaka, ale kurczaka nie mam na półce, Wzi- wziąłby sobie pracownik tutaj z, z tej półki pizzę, ja bym mu rzucił tutaj pudełko pizzy, to on zamiast to rzucić na podłogę, to, to pudełko, które, które on ma i mu zostanie, to on przychodzi i daje sobie na randomową półkę. Dlatego, dlatego ja mam bałagan na tych półkach czasami i ja przychodzę, patrzę i ja nie mam, słuchajcie, rzeczy. W te, rzeczy, rzeczy. Mam, mam po prostu na dwóch półkach przykładowo te same rzeczy. No i dzisiaj zaczynamy, słuchajcie, z takim budżetem około tysiąca dolarów. Tak jakoś wyszło. Po, pokupowałem parę rzeczy, słuchajcie, tutaj, znaczy rzeczy, pokupowałem parę, no produktów po prostu uzupełniłem w magazynie. I, i co? I, i sobie leci, słuchajcie, tutaj. E, leci sobie tutaj dzionek. Zobaczymy, jakie będą profity, czy coś się zmienia. Mamy dwudziesty piąty poziom sklepu, słuchajcie. Mamy licencję do kupienia. E, jeżeli chodzi o magazyn, to wydaje mi się, że magazynu nie potrzebujemy większego. Znaczy, nie musimy go rozbudowywać na pewno, jeżeli chodzi o szerokość, ale możemy sobie dokupić teoretycznie półek więcej, żeby po tej stronie jeszcze dać półki. No więc skoro tutaj i tak w magazynie nic nie trzeba takiego robić, słuchajcie, to kupimy licencję. Czy dzisiaj? Mam nadzieję, bo chciałbym, słuchajcie, czy dzisiaj w tym odcinku, mam nadzieję, że, że w tym odcinku, bo chciałbym, słuchajcie, tą nową licencję kupić, popchnąć to trochę do przodu, dlatego że jesteśmy, słuchajcie, no w pupu, że tak powiem, z, z tymi licencjami. Znaczy, no ostatnia nam została do kupienia na dwudziesty piąty poziom, tak? Teoretycznie nie jest tak źle, aczkolwiek jeżeli chodzi o zarobki, a wydatki na licencje i na te produkty, to jest tragedia. Słuchajcie, bardzo szybko dzionek zleciał, bo już y, szósta i, i, i no mega szybko zleciał ogólnie. O, tutaj pani ma znowu y, bardzo modne włosy kolorowe, takie błyszczące, fajne, znaczy migające. Mamy dwa tysiące dwieście dolarów, y, jest w sumie okej. Y, może dzisiaj się, słuchajcie, uda kupić tą licencję. Zobaczmy w ogóle, co w tej licencji jest. Chyba kolejna będzie ta potrzebna. Tak, będzie potrzebna chyba zamrażara albo lodówka, bo widzę, tu jest pizza cheddar. E, tutaj jest ketchup, ketchup do lodówy raczej. Hot sauce. Hot sauce teoretycznie może być na półkę chyba, on nie musi być w lodówce. To ketchup chyba to, nie wiem.
Crab sticky, no to na pewno do lodówki albo do zamrażary będzie, więc słuchajcie, be-, będzie wydatek, będzie wydatek. Czy tutaj zmieszczę? Nie wiem. Jeżeli lodówę, to lodówę chyba by się udało zmieścić, ale zamrażarę, słuchajcie, tak średnio, dlatego trzeba tu pomyśleć nad małym przemeblowaniem i się zastanawiam, jakbym chciał to przemeblować, bo mogę dać teoretycznie zamrażarki tu na środek, słuchajcie. Zamrażary mogę dać tu na środek, nawet spoko by to wyglądało tutaj tak na środku, tymczasowo oczywiście, bo później to wiadomo, później to wi-, później wiadomo, że jeżeli byśmy kupowali więcej szafek, to byśmy to przebudowali troszkę, pewnie byśmy rozbudowali sklep, żeby był większy, ale na razie, słuchajcie, tutaj lodówy tak na środek dać, żeby, żeby tutaj o były takie cztery, cztery zamrażary, taka wysepka, o, a, a tutaj byśmy dali po prostu lodówy, całą taką tą ścianę, jeżeli by trzeba było. Jakie kolejki tu są, proszę państwa, co to się dzieje? No ale to są, słuchajcie, ostatni klienci już chyba, już jest dziewiąty, już raczej nikt do nas więcej nie przyjdzie, tak mi się wydaje przynajmniej. E, słuchajcie, dzisiaj chyba kupimy tą licencję, tak mi się wydaje. Fajnie, ej, ten pierwszy dzień bardzo fajnie poszedł. Mamy trzy tysiące czterysta dolarów i co? No my kupimy, słuchajcie, sobie trochę produktów. Tam no niektóre będą drogie. Wydaje mi się, że tak do dwóch i pół tysiąca zejdziemy sobie, kupując produkty, więc yy, fajnie, fajnie. Będziemy mogli sobie rozbudować tutaj troszkę sklep, znaczy rozbudować, z-, zmodernizować go. Dobra, zamykamy, słuchajcie, sklep. Zobaczmy sobie statystyki na koniec dnia. czterdzieści klientów zadowolonych, czterdziestu dwóch było, dwa produkty nieznalezione, tysiąc osiemset pięćdziesiąt jeden profitu, super. Okej, dwa tysiące, dobra, zeszliśmy do dwóch tysięcy, troszkę bardziej niż, się, niż, niż, niż chciałem, mamy bardzo dużo produktów, trzeba to, słuchajcie, wyłożyć. Dobra, musimy, słuchajcie, jeszcze dokupić tutaj na szybko, tak, ziemniaczki, peanut butter, yy, mąki dwie i kawki dwie. Możliwe, że czegoś będzie, słuchajcie, brakować, ale no nie chcę też za... A, jeszcze te. Nie chcę jakoś za dużo, słuchajcie, schodzić. Mamy tysiąc osiemset, planowałem zejść do dwóch i pół tysiąca, ale właśnie o tym mówiłem, słuchajcie. My mamy takie po prostu zyski, że po prostu jest... No, zarabiamy tyle, na tyle mało, że ciężko jest w krótkim okresie czasu zarobić tyle pieniędzy, aby po prostu Yy, szybciej się rozwinąć. I po prostu no zarabiamy te trzy tysiące powiedzmy, mamy na koniec dnia, ale no większość z tych pieniędzy idzie, słuchajcie, na produkty, żeby uzupełnić magazyn właśnie. Mamy tysiąc osiemset dolarów, słuchajcie, wydałem więcej niż planowałem, ale właśnie te rzeczy, rzeczy ze złotej lodówy, one są bardzo drogie. Yy, o, dobrze, pan kupuje sushi, więcej, więcej! O, ten pan tu kupuje drogie sushi, super. No ale słuchajcie, początek dnia mamy dwa tysiące sto dwadzieścia dwa dolary, dwudziesty piąty poziom sklepu, prawie dwudziesty szósty, e, więc no, więc, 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 jest, więc, więc jest fajnie, tak? O, tutaj jaki za, jakie zakupy, jeszcze dwa kurczaki, patrzcie to. Jep, jeszcze drugi kurczak, sto dwadzieścia siedem dolarów, a tutaj trzynaście. Wie pan co? Wstydziłby się pan. Chociaż Kurde, soczek by pan kupił. No tu dużych zakupów nie będzie, ale i tak fajnie. Lepiej niż tamten pan, nie? Panie w kratkę. Widać, pan, pan sty, styl, stylowa koszula i stylowe zakupy. Mleko, jajka, oliwa. Coś będzie gotowane tutaj. pięćdziesiąt osiem dolarów. Super. Jakie tu zakupy są? A nie, to po prostu dużo mleka. Szkoda, że oni nie działają tak, że jeżeli przychodzą powiedzmy po papier i zobaczą, że tego papieru nie ma, ale jak się wyłoży, jak jeszcze są w sklepie, to że oni wie, no, no, że oni nie idą po ten papier, żeby sobie go wziąć, tylko już go olewają. To jest, yy, no to jest smutne niestety. Słuchajcie, zbliżamy się powoli do, znaczy zbliżamy się, no. Mamy trzy tysiące pięćdziesiąt dwa dolary. E, mamy jeszcze dużo, dużo tutaj zaku-, za-, zakupowiczów. Tą kawę moglibyście zdjąć. Zdejmijcie tą kawę. Kup tą kawę ktoś. Come on, szybko, szybko. Dobrze, dziękuję pani. Jezu, jaka pani jest, kurde, dobra, że kupiła tą kawę. Kup te ciacha ktoś. Ostatnie ciacha są. Kupcie je, proszę. Nie wykładaj mi ich. Dobrze. Kup ciacha, kup ciacha ktoś. Proszę, kupcie ciacha, chcę usunąć. Chcę usunąć. Kupcie ciastko. Ciastko kupcie. Dobra, ja mam pomysł, słuchajcie, szybko. Szybka akcja, szybka akcja. Gdzie to jest, gdzie to jest? Tu. Bierzemy, bierzemy tutaj pojemnik. Robimy tak o. Pyk. No nie! No nie mogę! No wyłożyli mi tu ciacha, nie idź z tymi ciast... No Jezu, jak ja cię nie lubię, gościu. To słuchajcie, to kurczę, zabieranie tych produktów z szafek jest tragiczne, no. Weź mi te ciastko ktoś kup, tu jedno ciastko jest. Proszę, ciastko ktoś kup. Ciastko do kawy, no proszę pani. Proszę pana, pan kupuje słodycze, kup pan ciastko, no, no kup to ciastko! No co za gość! Ciastko, ciastko, ciastko. Nie wykładaj mi tych ciastek. Do... Masz farta. Kup ciastko, kup ciastko, proszę, no kup to ciastko ktoś. No kup, bo mi tu przyjdzie Wacek zaraz i wyłoży te ciastko. Kup te ciastko! Tu masz ciastko, kup ciastko. Czemu tu stoisz? No kup to ciastko. No kup ciastko. No kup ciastko ktoś, no weź to ciastko do ręki ktoś kup. Idź po to ciastko. No nie wytrzymam, słuchajcie, no. Jedno ciastko, mógłbym to usunąć i bym nie, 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 nie dawał więcej niż potrzebuję tych produktów, no ale no nie mogę, no. Może czekoladę mi się, słuchajcie, uda e, zebrać, ale chyba nie mam czekolady w magazynie, przez co tak średnio. A, mam. Stąd zabierzemy. O! Czekolada. Super. Wyłożona i zabrana. To chociaż, chociaż czekoladę się, słuchajcie, udało, bo ciastka to nie chcieli zabrać. Dobra, ale tutaj pani ostatnie zakupy robi. E, mamy cztery tysiące osiemset dwadzieścia cztery dolary, będzie cztery tysiące dziewięćset. cztery tysiące dziewięćset dolarów, słuchajcie. Chciałbym teraz kupić licencję, bardzo chciałbym kupić licencję, ale wiecie, jaki jest problem? Że my nie mamy produktów i, i jest problem. Dobra, muszę kupić ryż.
Mąkę Supreme. Dobra, to tego. Kupujemy to, kupujemy to i kupujemy to. I tyle, i koniec. trzy i pół tysiąca, słuchajcie, dzisiaj mamy. E, tego się trzymajmy, nie schodźmy niżej. E, ja, słuchajcie, otwieram nam sklep. Otwieram nam sklep, żeby to już sobie tutaj leciało. Otworzyłem, otworzyłem. I co? No i miejmy nadzieję, że uda nam się dzisiaj kupić, słuchajcie, te licencje i lodówy, no. Eee, dobra, słuchajcie, kupimy licencję. Kupiłem licencję, mamy tysiąc trzysta dolarów. Jest początek dnia, więc powinniśmy zarobić. Powinniśmy się, słuchajcie, wyrobić z tym. Zobaczmy sobie tę, tą licencję, co tutaj mamy. Eee, no słuchajcie, taki plus, że te ceny tych rzeczy tutaj, one są takie dosyć przyziemne. No tu sto czterdzieści dolarów, siedemdziesiąt cztery, sto sześćdziesiąt sześć, ale reszta jest taka osiemdziesiąt, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy. E, więc nie ma tak jak tutaj, że tutaj po trzysta, dwieście, sto czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, więc jest spoko. My będziemy potrzebowali jednej zamrażarki jeszcze, bo tu są dwie rzeczy, trzy rzeczy do, do zamrażary, więc potrzebujemy jednej zamrażary, więc od razu kupuję, słuchajcie, zamrażarę. Ja mam pomysł, słuchajcie, taki, aby e, te rzeczy sobie, w sensie te zamrażary ustawić w taki sposób, aby, aby, aby one były sobie na środku jako taka wysepka. Czekajcie, dajcie mi jeszcze jedną zamrażarę. I teraz tak, musimy kupić produkty tutaj do tej zamrażary, więc sobie od razu kupimy. tysiąc siedemset dolarów mamy. I tego, do freezera idzie to, do freezera idzie to i do freezera idzie co jeszcze? Idzie to. siedemset sześćdziesiąt cztery dolary, sporo. tysiąc nam zostało, jest piąta. Ojoj, żeby nam się to, słuchajcie, żeby, żeby nam się to zwróciło. Okej, od razu muszę, słuchajcie, tutaj ustalać ceny. osiem trzydzieści cztery. Okej, super, możemy wyłożyć. O kurczę, ja zapomniałem, słuchajcie, że my nie mamy jeszcze tutaj y, shelfa dodatkowego w tym, y, w magazynie, żeby wykładać te nowe produkty. Ojej, oj, no troszkę, troszkę się zapędziłem, słuchajcie, no trudno. Będziemy, słuchajcie, wykładać je ręcznie przez jakiś czas. Tu, tutaj mamy co to? To jest kra-, krabowe coś. E, cena dziewięć dziewięć cztery. Okej, super. I tutaj mamy za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Lody obok kurczaka, słuchajcie, takie mięsne lody będą. Dzień się powoli kończy, a ja jeszcze mam do kupienia tak. Mam do kupienia to, mam do kupienia to i mam do kupienia to. Wywalimy, słuchajcie, wszystkie pieniądze, które będziemy mieli jutro na produkty właśnie typu, e, no typu jakieś tam te, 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 które, te, które właśnie jakby uzupełniamy na co dzień, tak? Te, które już mieliśmy. Bo, więc po prostu jutro znowu będziemy mieli zero dolarów prawdopodobnie, ale tym się będzie martwił jutrzejszy Hoowlik. Dobra, tutaj mamy tak, yy, cena trzy dolary, ok. Będziemy musieli kupić, w sensie w kolejnym odcinku, słuchajcie, shelfa, yy, bo Czekaj, to jest to samo? Nie, to jest inne. E, będziemy musieli kupić w kolejnym odcinku, słuchajcie, shelfa, czyli no, no, no w magazynie, szafeczkę, bo nie mamy, słuchajcie, gdzie tych produktów dawać. Jedna szafka nam chyba starczy, nie wiem ile tych produktów dokładnie tam było, ale no miejmy nadzieję, że nam starczy. E, tysiąc dziewięćset dolarów, słuchajcie, dzień się kończy, jest dziewiąta, już więcej klientów chyba nam nie przyjdzie tutaj. E, trochę tych klientów jest, nie ukrywam. Będzie potrzebna kolejna kasa też, e, na pewno, bo zobaczcie, że no już mamy dwudziesty szósty poziom i pół i tych klientów nam się tutaj trochę zbiera, więc przydałaby się kasa dla mnie jedna. E, I co? I tą kasę bym chyba dał gdzieś tu przy wyjściu, słuchajcie, tak o, może. Wtedy tą wyspę troszkę bym przesunął tu, żeby było miejsce, żeby było przejście tutaj. I, i tak przy wyjściu, tu, przy wyjściu tutaj bym dał, no bo nam się troszkę miejsce kończy tutaj. Ehm, a nie chcę tego rozbudowywać na razie, bo no to da się upchnąć tutaj, tak? To będzie, będzie ciasno, ale da się upchnąć to. Ostatnich dwóch klientów tutaj mamy. Yy, o tutaj śledziki, bardzo dobre, bardzo smaczne, pyszne. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt trzy dolary. Ej, nie jest tak źle. Spodziewałem się, słuchajcie, gorszego wyniku. Mamy dwa tysiące, znaczy na pewno mamy bardzo dużo do wydania, chociażby dlatego, że tu sushi nam się skończyło. E, ale mamy w sumie, no nie no, nie ma takiej tragedii, słuchajcie. Te dwa tysiące sześćset czy tam siedemset dolarów, ile nam tutaj będzie na koniec dnia? dwa tysiące siedemset czterdzieści siedem nam starczy na uzupełnienie sklepu, słuchajcie, więc super. Mamy nową licencję, mamy dodatkową lodówę, słuchajcie. E, tutaj z tymi, jakby z produktami już. Tutaj też mamy produkty wyłożone z nowej licencji. No nie no, no dzisiaj, słuchajcie, ja uważam, że dzisiejszy odcinek był udany. Dzisiejszy odcinek się udał, e, fajnie, bo słuchajcie, no zrobiliśmy coś, tak? Nie spodziewałem się, że w ogóle cokolwiek się uda dzisiaj zrobić. E, dużo wydatków, ale dzisiaj income, słuchajcie, ca-, całe pieniądze, które dzisiaj przyszły, to jest trzy tysiące czterysta czterdzieści sześć dolarów, to jest dużo, bardzo dużo. No ale dobra, słuchajcie, będziemy kończyć. Odcinek moim zdaniem udany. E, ja się z wami, słuchajcie, żegnam. Dziękuję, że byliście na odcinku, dziękuję, że oglądaliście do końca. Jeżeli oglądali, ogno-, <laughs> oglądaliście do końca, możecie napisać, że oglądaliście. Ja wam przypnę serduszko, jak zwykle, słuchajcie. I co? I życzę wam miłego dzionka. E, naprawdę dziękuję, że byliście, dziękuję, że obejrzeliście cały film i widzimy się, słuchajcie, e, w kolejnym odcinku. Hej, hej!